Skorzystaj z funkcji Przytnij model, aby odciąć części modelu w RWIND Simulation za pomocą prostopadłościanu trzy D. Użyj strzałek, aby dostosować rozmiar i położenie prostopadłościanu. Po zastosowaniu funkcji cięcia wszystkie obiekty modelu poza prostopadłościanem zostają odcięte. Opcja Odwróć usuwa jednak wszystkie obszary modelu w prostopadłościanie. Panel służy do dokładniejszej kontroli wymiarów prostopadłościanu.